Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj przed Wami First Look najnowszego rozszerzenia Krainy Magii. Dziękuję firmie E A za dostarczenie kopii gry, bo dzięki tej kopii jestem w stanie właśnie tego First Looka troszeczkę przed premierą Wam opublikować. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny niż zwykle, ponieważ postanowiłam, że w sposób skrótowy opowiem Wam o moich wrażeniach odnośnie dodatku, a w tle zobaczycie moją rozgrywkę. Przede wszystkim miasteczko, jak widzicie, jest bardzo zalesione, skojarzyło mi się z ucieczką w plener, ponieważ wiadomo, te sosenki, nie sosenki, choinki w każdym razie mamy tutaj wszędzie. Jeżeli chodzi o, bo właściwie możemy powiedzieć, że je podzielimy na dwie części, tą magiczną i zwyczajną. Jeżeli chodzi o tę zwyczajną, to ona jakoś w większy sposób mnie nie porwała, natomiast nie mogę powiedzieć, żeby wyglądało to źle. Dużo jezior, dużo skał, na pewno trochę taki... Mm, takie miejsce wypoczynkowe, powiedziałabym. Oczywiście nie żyjemy na otoczeniu sami, mamy też sąsiadów, dwa domy są zajęte, jeden większy, drugi mniejszy. Mamy też bar, w którym możemy się spotkać ze znajomymi i przede wszystkim mamy dwie działki, na jednej już znajduje się startowy domek, a druga jest pusta i właśnie na tej pustej działce, na razie pustej, mieszka moja Raven, czyli bohaterka dzisiejszego First Looka. Jeżeli chodzi o sam bar, no to wiadomo, klimatycznie w stylu The Sims, czyli raczej prosta bryła, raczej dosyć puste wnętrze i powiem Wam, że już teraz pomyślałam sobie, że na pewno muszę ten bar przerobić na bardziej magiczny, więc możecie spodziewać się czegoś takiego na moim kanale. Za pustą działką, na której mieszka Raven, mamy portal, podczas którego, znaczy przez który możemy przejść właśnie do tak zwanej krainy magii. Warto tutaj zaznaczyć, że widzimy trzy symbole trzech domów, które występują w najnowszym rozszerzeniu. Pamiętajcie o tym, że to wiadomo są tylko i wyłącznie mm, raczej takie umowne rzeczy, bo to nie jest do końca tak, że musimy się zdecydować tylko i wyłącznie na przynależność do jakiejś jednej rodziny magicznej, ponieważ mamy tutaj magię praktyczności, magię złośliwości i magię nieokiełznaną, czyli tak zwaną raczej bojową, powiedziałabym. Jeżeli chodzi o samą magiczną część nowego miasteczka, jestem nią totalnie, totalnie, kochani, zauroczona. Jest bardzo, bardzo um, kosmiczna, powiedziałabym. Od razu mi się właśnie z kosmosem skojarzyła i takim e, Harrym Potterem, a przy okazji Abracadabrą z The Sims jeden. Nie wiem, czy oglądaliście odcinki o Abracadabrze na moim kanale, ale właśnie tam też mieliśmy podzielone jakby osiedle na różne magiczne strefy, więc od razu o tym pomyślałam. Jeżeli chodzi o naszych magów reprezentujących te domy, o którym Wam wspomniałam, no to każdy z nich może nas przemienić w czarownicę bądź czarodzieja, w zależności kim gracie.
Em, wystarczy po prostu podejść i o to poprosić. Oczywiście na sam start musicie się przedstawić, no bo przecież <laughs> nie podejdziecie do kogoś i słuchaj stary, zamień mnie w czarownicę. Trzeba się przywitać i o przemianę poprosić. Ja nie mogę Wam powiedzieć dokładnie, jak wygląda sam proces jakby przemieniania się tutaj w poszczególnych domach, ponieważ ja zdecydowałam się na wybranie przedstawiciela nieokiełznanej magii, chociaż trochę ta magia złośliwości i ta różowa pani mnie tutaj kusiła, bo jednak, jak widzicie, moja Raven nie do końca będzie tutaj miłą czarownicą, ale wybrałam nieokiełznanie, więc udałam się do naszego pana, którego znacie na pewno z first looków, które pojawiały się na w oficjalnych stronach E A, czyli pana Morgana, Morgana, nie wiem dokładnie jak powinnam czytać jego imię, więc mnie nie zabijcie. A i jeszcze jedna uwaga, pamiętajcie o tym, że ja nie zamierzam tutaj wam pokazywać wszystkiego jeden do jeden, jakby całej rozgrywki, ponieważ uważam, że powinniście przede wszystkim sami odkrywać nowe rozszerzenie, ale chcę, żebyście mieli takie podstawy, które być może pomogą Wam zdecydować się, czy chcecie zakupić daną grę, czy nie. Jeżeli zamieniacie się w czarownicę, przynajmniej w tym jakby domu nieokiełznanym, wymagane jest zdobycie siedmiu magicznych cząstek. Czarodziej obdarzy nas mocą, która spowoduje, że będziemy mogli łatwiej je dostrzec, a następnie właśnie zebrać. I nasza Raven właśnie tym zbieractwem teraz się zajmuje. W momencie, kiedy już posiadacie te siedem części, udajecie się do czarodzieja, żeby mu te cząstki oczywiście zanieść. Wiadomo, nie może być zbyt łatwo, chociaż ja tutaj się trochę śmieję z tym, nie może być zbyt łatwo, bo wolałabym, żeby jednak to było trochę bardziej utrudnione wszystko, ale rozumiem, że gra ma też trafiać do młodszych odbiorców, więc nie wymagajmy tutaj też przez to nie wiadomo czego, chociaż no kurde, no nie wiem, jakoś tak wydaje mi się, że w Abracadabrze było trudniej. No, ale to jeszcze nie koniec. Kiedy zamieniliśmy się w czarownicę, jak widzicie, zmieniło się całkowicie okno potrzeb naszego sima i zostaliśmy wyposażeni w tak zwane drzewko umiejętności. Drzewko umiejętności na pewno znacie z rozszerzenia o wampirach. Mamy różne stopnie, tak zwane rangi i mamy różne umiejętności, które możemy naszym czarodziejom ofiarować. Nie zauważyłam, żeby były słabości, więc nawet to jest dla mnie lepiej, ponieważ w wampirach <laughs> bardzo mi to przeszkadzało. Żadna ze słabości nie była dla mnie odpowiednia. Natomiast cieszę się, że drzewko się pojawiło, bo przynajmniej mamy jakiś taki cel, który możemy chcieć osiągnąć. Ale kochani, jeżeli chodzi o magiczną strefę, nie możemy zapomnieć o targu, tak zwanym targu ulicy Pokątnej w The Sims, bym powiedziała, bo nokturnem chyba to nie jest, bo jest zbyt miła. Mamy budynki, a w tych budynkach znajdują się trzy sklepy, w których obsługują nas projekcje astralne <laughs> simów z otoczenia. I możemy sobie kupić przede wszystkim różdżki, księgi i chowańce, czyli to, co mnie najbardziej interesowało, ponieważ, no nie ukrywam, zakochałam się w kruku tutaj, sówka też fajna, ale skoro mam Raven, no to zdecydowałam się na to, że dostanie właśnie ode mnie kruka. Możemy sobie go zakupić, aktywować, klikając na sima, nawiązać więź z tym krukiem, czy też sową, czy co wybierzecie właśnie i nadajecie mu imię i on może nam towarzyszyć, ale wiadomo, że możemy go też odesłać. Kruk to nie jedyna atrakcja, ponieważ możemy też zakupić sobie miotłę, ale możemy z niej zrezygnować i to jest fajne, bo w The Sims trzy denerwowało mnie to, że jak już była czarownica, ona wszędzie poruszała się na miotle, a ja chciałam nadać jej takiego um, takiej normalności, żeby ona tą czarownicą stawała się, wiecie, w swoim domu, w swoim zaciszu, czy tam w strefach magicznych otoczenia, na którym mieszkała, więc bardzo się cieszę z tego powodu, że możemy te miotły wyłączyć albo włączyć. Ostatni sklep, który chcę Wam pokazać, jest to sklep, w którym możemy sobie zakupić magiczne składniki, które są niezbędne do eliksiru. Wiadomo, że możemy też zakupić książki, o tym Wam chyba mówiłam. Księgi to są przede wszystkim jakieś zaklęcia, czy też właśnie przepisy na mm, mikstury. A do mikstur przejdziemy oczywiście za chwilę. Kiedy zakupimy miotłę i ją aktywujemy, nasza simka właśnie w taki sposób się teleportuje, ale z racji tego, że Raven nie jest jakimś takim wielkim magiem, jeszcze nie do końca zawsze jej to wszystko wychodzi, więc niektóre loty kończą się oczywiście upadkiem. I już witam Was w domu, który zbudowałam na okazję tego First Looka. Pamiętajcie, że zarówno dom, jak i C A S pojawią się również na moim kanale, będę Wam to wszystko pokazywać, ale jutro i pojutrze, że tak powiem, czyli dziesiątego i jedenastego września dostaniecie filmy z przeglądu kasa i z przeglądu rzeczy o budowie, gdzie opowiem Wam szczerze, co sądzę o nowych obiektach. Natomiast my wróćmy do naszej rozgrywki i do miejsca, w którym Raven będzie eksperymentować z czarami, eksperymentować z warzeniem nowych eliksirów. Pamiętajcie o tym, że jak stajecie się czarodziejami, przede wszystkim musicie nauczyć się podstaw, czyli ćwiczyć magię bądź robić eksperymenty. Jeżeli chodzi o ćwiczenie magii, to możemy ćwiczyć magię nieokiełznania, złośliwości oraz magię praktyczną. Wiadomo, magia praktyczna to są takie domowe rzeczy, złośliwości, jak sama nazwa wskazuje, a o nieokiełznanej już Wam mówiłam. W momencie, kiedy troszeczkę poćwiczycie, nie ukrywam, trochę to trwa, zdobędziecie nowy czar i ten czar zostanie opisany bardzo dokładnie w Księdze Magii, a w Księdze Magii znajdziemy oczywiście też zupełnie inne zaklęcia, więc ja się z tego cieszę. To jak mówię, nie lubię, jak jestem ograniczona do wyboru jednej rzeczy, lubię się uczyć kilku rzeczy i kreować swoją postać w sposób taki, jaki wydaje mi się, że jest po prostu dla niej najodpowiedniejszy. No, w momencie, kiedy już poćwiczyliśmy magię, coś tam się nauczyliśmy, możemy uczyć się, słuchajcie, przepisów, które to będziemy, jak już Wam mówiłam, ważyć w tym kotle, czyli robić eliksiry. Ale tutaj ważna uwaga jest taka, że w momencie, kiedy nauczycie się jakiegoś przepisu, a z tego co wiem, Raven się uczyła tutaj eliksiru miłosnego i jeszcze jednego, którego nazwy nie pamiętam, uwaga, chwila, eliksir wielkich potrzeb, to w momencie, kiedy się nauczymy, to dostajemy jakby próbkę do przetestowania i właśnie ja postanowiłam na naszym blondowłosym przystojniaku przetestować eliksir miłości i to, w jaki sposób będzie to wszystko wyglądało. Jak widzicie, nie było problemu, żeby mu to podać, <laughs> więc jakiś wielce wybredny nie jest i za chwilę zobaczycie, że właśnie w, staje się bardzo flirciarskim simem i możemy tak naprawdę zrobić z nim wszystko, więc tutaj te wszystkie memy na temat tego, że w The Sims w jeden dzień kogoś poznajecie, możecie wziąć ślub i stworzyć sobie dziecko z nim, są naprawdę jeszcze bardziej realne, ponieważ dzięki temu eliksirowi możemy bardzo szybko rozkochać w sobie danego sima. Jak widzicie, tutaj już przechodzimy do rzeczy i następuje pierwszy pocałunek, <laughs> więc no beka, ale fajna beka, no nie? O to chodzi w The Sims przede wszystkim. I kochani, idziemy dalej, ponieważ ja postanowiłam uwarzyć eliksir wielkich potrzeb, zakupiłam wymagane do niego jabłko i zaraz zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądać. Przede wszystkim, no cóż, wrzucamy składniki i mieszamy. Ja się cieszę, że w tym domu zrobiłam sobie taką specjalną miejscówkę na ten kocioł, ponieważ nigdzie mi nie wadzi i fajnie to wszystko się razem prezentuje. Odnośnie jeszcze tego domu, bo pewnie będziecie pytać, dom będzie dla Was do pobrania, ale szczegóły w jutrzejszym odcinku, odcinku dziesiątego września, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. W momencie, kiedy uwarzycie już jakąś miksturę, możecie ją zapakować do butelki od razu w całości albo do pojedynczej butelki i ona znajduje się w naszym wyposażeniu. Ale to nie wszystko, co dochodzi w najnowszym rozszerzeniu, ponieważ mamy też magiczne nasiona, które musimy sobie zakupić w trybie kupowania, z tego co zauważyłam, bo jak klikałam na doniczkę, to ich nie widziałam. Być może jeszcze w jakiś inny sposób jesteście w stanie je zakupić, ale... Mm, Ale o tym nie wiem, nie testowałam, weszłam od razu w tryb kupowania, bo widziałam, że tam się właśnie one znajdują. Jeżeli chodzi o to, co dostała moja simka, to był kozłek lekarski bodajże i ym, mandragora, czyli bardzo, no mandragora to mi się znowu z Harrym Potterem <laughs> kojarzy, przepraszam, ale ja jestem, wiecie, fanką Harry'ego Pottera, więc bardzo tutaj na to zważam.
Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ jak wiadomo uczymy się różnej magii i w momencie, kiedy odwiedzimy naszych sąsiadów i stwierdzimy, słuchaj stary, masz ładniejszy regał ode mnie i w ogóle chcę ci zrobić na złość, możemy wbić do niego do domu. Po prostu, bez żadnych problemów, rzucić zaklęcie, które spowoduje, że no spali mu się regał. Jak widzicie, Raven jest bardzo zła, czyli nie wiem, czy ona była zazdrosna, czy może nie chce mieszkać w tym domu, który dla niej zrobiłam, nie wiem, nie mnie oceniać, ale zaklęcia właśnie w ten sposób też można użytkować. Kochani, kraina magii z powrotem na waszych oczach i przechodzimy do pojedynków. Jeżeli chodzi o pojedynki, możemy mieć pojedynek o minerały, czy też y, jakieś y, zacięte pojedynki. Ja zdecydowałam się, że wybiorę taki przyjazny pojedynek, dlatego że nasza Raven nie jest jakimś wielkim magiem, więc żeby nie oberwała za bardzo od przedstawiciela domu, który wybrała, no to postanowiłam, że zrobimy to w sposób bardzo taki delikatny i będziemy mogli obserwować, jak wygląda cały pojedynek magiczny. I tutaj znowu odwołam się do Harry'ego Pottera. A właśnie, a propos, nasza simka wcale nie musi e, uprawiać czarów za pomocą różdżki, ponieważ może czarować po prostu rękami. To zależy tylko i wyłącznie od tego, jak sobie to będziemy wyobrażać. Ale wracając do pojedynku magicznego, bardzo skojarzył mi się z Harrym Potterem, a konkretnie ze sceną, w której Harry walczy z Voldemortem i ich różdżki się łączą. Właśnie ta scena, kiedy te magiczne siły ze sobą walczyły. Jak widzicie, no Raven przegrała, niestety obolała cała, natomiast dosyć jest szczęśliwa. Wiecie dlaczego? Dlatego, że to przecież nie samą magią żyje człowiek, można zaprosić naszego kochanego faceta do knajpy na drinka i kochani, będziemy kończyć odcinek. Wiem, że szybko, ekspresowo, ale wydaje mi się, że najważniejsze informacje zostały przekazane. Ja powiem Wam, że jestem zauroczona tym dodatkiem. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało za miesiąc. Może chcecie znać moją taką opinię po tym, jak cały ten szum na temat rozszerzenia pakietu rozgrywki przejdzie. I kochani, zapraszam Was jeszcze raz na szczery first look, jeżeli chodzi o kasa i szczery first look, jeżeli chodzi o budowę. Nie, nie zapominam, w kasie zobaczycie, jak została stworzona Raven, a w budowie zobaczycie, jak został stworzony dom dla Raven i będzie dla Was udostępniony, więc zapraszam już teraz bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w przyszłych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się cieplutko, nie zapomnijcie o Facebooku i Instagramie. Pa, pa!